Słuchajcie, z wami czuję się czasami, jakbym, kurwa, był księdzem, ale takim, który robi złe rzeczy. Naprawdę moglibyśmy zrobić sektę, bylibyście moimi ministrantami, byśmy codziennie klaskali. Byśmy robili aplauz, kurwa, wspólny aplauz. Tego bym pragnął. Znam to uczucie. Słuchajcie, patera nie służy do tego, żeby, e, żeby ciało Boże, kurwa, nie spadło, tylko żeby ministrantowi się nie ulało. Taka jest, kurwa, prawda. I wiemy o tym, i ja to, kurwa, jutro jadę, kurwa, do kurii i dementuję kościół. Będą rozbrajać, kurwa, kościoły. Jutro. I R L streamy, kurwa, z tego będę robić. Z biskupem, kurwa, będę y, interview prowadzić. Dlaczego? A interview? Nie, interwały. I na siłowni będziemy biegać jak popierdolce, aż nam odpadną nogi i będziemy robić testy wózków inwalidzkich, na których będziemy jeździć i robić, kurwa, wyścigi z górek, z takich, kurwa, górek, które są jeszcze taki, kurwa, wiesz, stopiony, kurwa, asfalt, który jest i że te y, szprychy ci się wtopią, kurwa, w te drzwi, y, w, y, w te drogi i będziesz musieć się, kurwa, czołgać i łokcie całe będziesz mieć w tej takiej